Cześć! Witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować naszą podróż po świecie Eterni i Władców Wszechświata, a recenzowaną figurką będzie wierny towarzysz He-Mana, Kot Bojowy z serii Retro Play. Zapraszam Cię do recenzji. Przed wyciągnięciem figurki sprawdźmy szybko, jak prezentuje się opakowanie tego zestawu. Zaczynając od góry dostrzeżesz wielkie logo serii Masters of the Universe, a pod spodem nazwę tej figurki, czyli Battle Cat. Tutaj umieszczono bardzo ładną grafikę przedstawiającą kota bojowego oraz dosiadającego go He-Mana. Pod spodem mamy przezroczyste okienko, w którym widać figurkę, natomiast w rogu umieszczono logo producenta, czyli firmę Mattel. Od boku nie znajdziemy tutaj nic ciekawego, za to z tyłu dzieje się już troszeczkę więcej. Mamy tutaj kolejną grafikę, tym razem przedstawiającą walkę ze szkieletorem, natomiast tutaj mamy informacje co do samej figurki, takie jak to, że zbroja jest zdejmowana, a figurka jest ruchoma. Tutaj umieszczono inne figurki z tej serii, takie jak He-Man, którego już można było zobaczyć na tym kanale, oraz Teela, zbrojny Szkieletor, Evil-lyn, Książę Adam, Battle Cat oraz Bestia. Myślę, że pora otwierać i zobaczyć, jak ta figurka prezentuje się bez opakowania. Pierwszą rzeczą, która zrobiła na mnie duże wrażenie od razu po wyciągnięciu figurki z opakowania, jest jej wielkość, ponieważ figurka jest naprawdę sporych rozmiarów. Ale zmierzmy sobie teraz tą wielkość. W najwyższym punkcie figurka mierzy około 18 cm. Natomiast jeśli chodzi o jej długość, mamy tutaj 30 cm. Dla porównania pokażę Ci teraz dwie inne figurki. Najpierw coś od NECI, czyli filmowy Terminator, oraz coś od Marvel Legends, czyli filmowy Star-Lord. Jak widzimy, figurka kota bojowego będzie pasowała zarówno do skali 7-calowej, jak i do 6-calowej. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć najpotężniejszego człowieka we wszechświecie, He-Mana. I tak oto figurki prezentują się razem. Można oczywiście posadzić He-Mana na kocie bojowym. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście spróbujemy to też dobrze ustawić. No jak dla mnie super. Na pewno razem będą wspaniale prezentować się na półce.
Jako akcesoria w tym zestawie możemy zaliczyć elementy zbroi kota bojowego. Pierwszym z nich jest pancerz mocowany na głowę z bardzo ładnie i wyraźnie pomalowanymi oczami, przypominającymi oczy węża. Drugim elementem jest pancerz połączony z siodłem, który można przymocować na grzbiecie Cringera. Pancerz ten mocowany jest na pasku oplatającym tors kota. Brak tu jakichkolwiek elementów ruchomych, czy też innego koloru, ponieważ pancerz ten został wykonany z jednolitego czerwonego plastiku. A tak oto prezentuje się Cringer bez swojego pancerza bojowego. O ile rzeźba wypada tutaj bardzo dobrze, o tyle zabrakło tutaj nieco koloru. Szczególnie na oczach, jak i nosie. Te elementy powinny wyróżniać się nieco bardziej od reszty ciała. Co do malowania paszczy, zabrakło też mi tutaj malowania reszty zębów, ponieważ białe są tylko kły. Co do malowania na reszcie ciała, no muszę pochwalić te pomarańczowe pręgi, zostały one tutaj naniesione bardzo przejrzyście. Na plus na pewno zasługuje też ta faktura imitująca sierść. Na co warto też zwrócić uwagę, to mamy tutaj na łapach wyrzeźbione nawet poduszki, a więc za to plusik. Jak widzisz, tych detali tutaj nie brakuje, ale podejrzewam, że inni kolekcjonerzy będą trzymać tą figurkę w pancerzu. Myślę, że i ja tak zrobię. Co do pozowalności kota bojowego, wygląda ona w następujący sposób. Paszczę możemy otwierać i zamykać. Głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy nią obracać w dwie strony. Dodatkowo mamy jeszcze staw w szyi, który pozwala nam unosić głowę do góry oraz delikatnie w dół. Przednie łapy możemy unosić tyle do góry oraz delikatnie w dół. Dodatkowo mamy jeszcze staw w łokciu, o ile tak to można nazwać. Tutaj mamy kąt 90 stopni oraz rotację na boki. W stopach niestety nie ma żadnego ruchomego punktu. Szkoda. Tylnie łapy wyglądają bardzo podobnie, z tym, że większy odchył możemy zrobić do tyłu oraz delikatnie do przodu. Tak samo w łokciach mamy kąt też 90 stopni oraz rotację. I na koniec został jeszcze ogon. Możemy go unosić do góry, w dół oraz kręcić dookoła. Także ruchomych elementów tutaj nie brakuje.
Przyszedł czas na podsumowanie tej recenzji. Zacznijmy od słabszych stron, czyli malowanie głowy. Przydałoby się tutaj więcej farby, szczególnie na oczach, nosie i zębach. Kolejnym elementem, który mógłby być lepszy, to pozowalność. Zabrakło mi tutaj ruchomych stóp oraz możliwości rozchylenia łap na boki. To zdecydowanie poprawiłoby pozowalność tej figurki. Jeśli chodzi o pozytywy, to na pewno jest to jej wielkość oraz ogólny wygląd przypominający swoje pierwowzory z animacji oraz z pierwszej serii zabawek z lat 80., bo to przede wszystkim na tych zabawkach wzorowali się twórcy naszego dzisiejszego bohatera. I za to należą im się brawa, ponieważ wyszło im to bardzo dobrze. Co do oceny, to daję tej figurce 8 na 10 i polecam ją, ponieważ skoro w Twojej kolekcji pojawił się He-Man, to i naturalnie nie może zabraknąć w niej kota bojowego. Te figurki razem wypadają najlepiej i wzajemnie się uzupełniają. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!